Jak manipulacje wpływają na nasze życie, jak oni niszczą nasze życie i w jaki sposób ich odróżnić i nie poddawać się innym ludziom na te manipulacje. W naszym życiu bardzo dużo wszędzie na co dzień, nieważne czy to w sklepie, na podwórku, w szkole, w pracy, my wszędzie odczuwamy jakąś manipulację. I bardzo jest ważne, oczywiście to jest nawet najważniejsze, żebyśmy my wszyscy te manipulacje od razu wyjawialibyśmy i czulibyśmy, że tak, teraz ta osoba mną chce manipulować. Dlatego bardzo ważne, żeby oczywiście wiedzieć o tych manipulacjach, znać, jakie są manipulacje, tak, prawda? One nie tylko muszą być manipulacje jakieś takie, mówię ja ci coś, tak, ale to może być jakieś wzrokowe, werbalne, ja ci coś jakoś to pokazuję. I te wszystkie manipulacje my musimy jakoś odczuwać przez swoje ciało. Czyli tutaj najważniejsze zacząć czuć lepiej swoje ciało, tak, nasze ciało, ponieważ przez nasze ciało właśnie idą wszystkie impulsy i nam ogólnie pokazuje ona, że ktoś nam chce coś niedobrego na przykład. I oczywiście sens tego wideo to, żebyście zwiększyli swoją świadomość o manipulacjach, tak, że oni są wszędzie. Nawet jeżeli jakaś osoba nam coś chce dobrego, to trzeba patrzeć jakieś wygody, jaka ta osoba ma. Bo nie wszyscy ludzie chcą nam zrobić dobrze. Oczywiście są ludzie, którzy chcą nam zrobić dobrze i trzeba pamiętać, że tacy są, ale i tak większość z nas myśli o swojej wygodzie. To tutaj nie jest tak, że ktoś będzie myśleć bardziej o wygodzie innych ludzi niż na odwrót. Każdy z nas żyje właśnie z sobą i każdy chce coś lepszego dla siebie. Niestety to jest taka przykra prawda, którą trzeba zrozumieć, zapamiętać i po prostu żyć z tym wszystkim. Ponieważ dzięki temu my będziemy mogli dowiedzieć się przed tym, jak ktoś z nami zacznie się manipulować, tak, ktoś zachce nami manipulować. I my ogólnie będziemy bardziej świadomi, tak, nie będziemy popełniać tych samych błędów i oczywiście zbudujemy swoje własne, szczęśliwe życie, bo to jest nasz cel, tak, każdej osoby oddzielnie. Mój cel jest być szczęśliwym i także jeszcze taki mój dodatkowy cel, to żeby nauczyć Was wszystkich być szczęśliwym i żebyście Wy umieliby, wiedzieliby, jak to można zrobić. I właśnie manipulacja, my musimy dowiedzieć się, żeby po prostu poczuć się lepiej, bo to też jakby kiedy my rozumiemy, dlaczego na przykład ta osoba coś takiego zrobiła, a nie coś innego, to my od razu jakoś spokojniej przyjmujemy tą informację. Cześć, nazywam się Ewelina Tymul i jestem ekspertką w pracy nieświadomości, a także podświadomości i na swoich sesjach indywidualnych online prowadzę właśnie klientki swoje do sukcesu. Jeśli chcesz się umówić na moją sesję, to możesz mi napisać prywatną wiadomość na Instagramie lub napisać do mnie prywatnego maila. Wszystkie linki będą pod tym opisem. Jeśli zastanawiasz, dlaczego mam taki akcent, to urodziłam się w polskiej rodzinie na Litwie i dlatego masz przyjemność słyszeć mój wileński akcent.
Dobrze, więc żeby zrozumieć, jak nami manipulują, jak to poczuć też w środku siebie, to najważniejsze jest również zrozumieć, jakie są manipulacje. Są manipulacje werbalne, a także niewerbalne, tak? Kiedy my coś pokazujemy albo jakiś wzrok taki dziwny puszczamy, tak? Że człowiek zaczyna czuć jakoś nieprzyjemnie w środku. Na przykład wiecie, jak na przykład jedziesz autobusem, czy może nawet idziesz po drodze i niechcąco jakby spadną, tak? I niektórzy na przykład ludzie mogą pomyśleć, Boże, jak tak można spadnąć na równym miejscu? Takie wiecie, uczucie takie, że ty nie jesteś zaakceptowany. Naprawdę, jeżeli ty spadną, to trzeba powiedzieć, czy tobie potrzebujesz pomocy, może coś się wydarzyło, może coś się stało. My nie wiemy tak naprawdę, ale większość z nas jakby nie chce patrzeć na tę odpowiedzialność i po prostu zaczyna myśleć, ojejku, co to w ogóle za człowiek, może jakiś pijak, może jeszcze coś. Przecież często bywa tak, że to nie pijak coś zrobi, tak, że może coś tam, nie wiem, ciśnienie podwyżsi się, czy jeszcze jakaś choroba się zacznie, tak, już nie mówię o tych najgorszych chorobach oczywiście, ale trzeba zawsze zwracać uwagę, czy coś tej osobie nie jest, tak? Ja to właśnie ten nawyk nauczyłam się na farmacji, kiedy studiowałam i cały czas, nieważne czy to pijak, czy to nie jest pijak, oczywiście jako kobieta to muszę być bardziej ostrożna, tak? Ale cały czas zawsze sprawdzam, czy wszystko jest w porządku, czy wszystko jest okej i ja nigdy nie zwracam się do ludzi z jakimś takim wyższością, bo ta wyższość, ja Wam powiem szczerze, możecie poczuć się trochę wyższą na jakimś tam sposobie, ale ta wyższość Wam da to, że Wy spadniecie jeszcze bardziej, tak? To jest prawo wszechświata. Nie można być wyższy od ludzi, którzy są naprawdę równi na Ciebie. My wszyscy, tak? My wszyscy tutaj ludzie, nieważne, prezydent, król, nasz sąsiad pod blokiem, jakiś pijak, który leży na przykład w autobusie, my wszyscy jesteśmy równi. I to może być takie, jak to tak, król i na przykład jakiś pijak może być równym. Oczywiście, że tak. Każdy z nas ma swoje problemy, każdy z nas ma życie. Tak? My wszyscy jesteśmy równi. My nie jest tak, że ktoś jest lepszy od kogoś. I kiedy my to zaakceptujemy, zrozumiemy, że król, prezydent i ta sama osoba, na przykład, która leży, nie wiem, pod blokiem, tam, nie wiem, coś się stało, czy coś jeszcze, wszyscy my jesteśmy równi. Wszyscy my zasługujemy na miłość, na szacunek, na zadbanie. Wszyscy my zasługujemy na wszystko, co jest najlepsze w tym życiu. I oczywiście tylko my sami decydujemy, czy my będziemy szczęśliwi, czy nie, ale no to jakby wiadomo jest, prawda, że każdy my decydujemy o swoim kroku. Ponieważ na przykład ta osoba, która żebra teraz, tak, czy coś jeszcze, to ona jakby od części sama spowodowała to, gdzie ona jest teraz. Jakby to byłoby nietragicznie nawet, że ona jakby może zachciała być w tym miejscu. Bo i tak wszystko u nas dzieje się w mózgu.
My kontrolujemy swój następny krok. Czy my poddamy się swojemu lenistwu, czy my coś jeszcze będziemy robić, czy my po prostu zrobimy konkretnie plan, wiemy, że tutaj trzeba jest nam droga, tutaj my pójdziemy i tutaj coś otrzymamy. Tutaj trochę ja wyszłam od tematu, oczywiście o manipulacjach, ale to też jest bardzo ważne, kiedy my patrzymy na ludzi, na przykład osobę, na przykład nie ma domu, tak, bezdomny i tak dalej. My patrzymy na ludzi na przykład takim smutkiem, żalem, tak. I ważne jest pamiętać, że każda osoba niestety zasłużyła na to, co ona teraz ma. Jeżeli ty czegoś teraz nie masz, myślisz, Boże, dlaczego wszechświat tak właśnie stało się, to niestety, ale ty zrobiłaś wszystko, że tak właśnie jest w twoim życiu. I teraz ten moment jest dla ciebie dany po to, żebyś ty zrozumiała albo zrozumiał, czy iść tobie dalej, tak, zmienić swoje życie, czy po prostu zostać tutaj w tym samym miejscu. Ponieważ jak ja zawsze mówię, moje takie, wiecie, motto życiowe to to, że nie ma problemów, których nie wolno rozwiązać. Wszystkie problemy, wszystkie zadania życiowe można szybko, łatwo przepracować, przejść i tak dalej. Tylko oczywiście my musimy chcieć i tutaj rozumieć, dlaczego my to robimy. Bo jeżeli my tutaj nie rozumiemy, a po prostu robimy tak, wiecie, a po prostu zrobię tak dla zabawy, no to nic nie będzie tak naprawdę. Musimy świadomie podchodzić do każdego problemu, świadomie podchodzić do każdej sytuacji. Dobrze, to wracamy do manipulacji, tak, codziennych manipulacji w naszym życiu, więc rozumiemy, że w każdej sytuacji mogą zdarzyć się manipulacje. Naprawdę nawet jeżeli ktoś tam coś sprzedaje w sklepie, tam, nie wiem, jakąś zwykłą wodę z kranu i on mówi, to są ta woda zmineralizowana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to musimy popatrzeć też skład, tak, ponieważ skład to jest jakby najważniejsze, no i nie wierzyć wszystkim ludziom, co oni mówią, tak, bo wiadomo, każdy ma swoje wyobrażenie, jak też się mówi, że każdy ma swoją mapę życiową, tak? Każdy my sam budujemy tą mapę życiową, czyli ty na przykład nie możesz zrozumieć mnie, no tak powiedzmy przykładem, albo na przykład swojego najbliższego, bo on żyje przez swój pryzmat, tak? Przez swoje jakieś takie lustro patrzy. I tak samo ty patrzysz przez swoje lustro. I wy nie możecie jakby zrobić, zobaczyć na przykład na jego pozycję, tak? I zrozumieć wszystko, co się dzieje w jego życiu. Ponieważ jest tak, że on może jakieś drobnostki ci nie opowiedział, coś na przykład ukrył. I ty nie możesz w 100% powiedzieć, co w rzeczywistości on ma na przykład w głębi siebie. Co w rzeczywistości doprowadziło jego do takiego stanu. Więc wniosek tutaj, szanujemy innych ludzi, wiemy, że wszyscy są na równi i sami budujemy swoje szczęśliwe życie. Dobrze, w jaki sposób my rozpoznajemy manipulację, tak? Jak można zrozumieć, że ktoś nami teraz manipuluje? I najczęściej bywa tak, że po prostu my czujemy przez ciało. Czyli my czujemy, że nam na przykład zaczyna boleć brzuch, może boleć głowa.
Albo jakieś takie nieprzyjemne uczucie w ogóle w ciele, takie wiecie, że skurczające, takie nieprzyjemne, chcesz się uciec, czy coś jeszcze. Wiecie, bo jest różna manipulacja, różne ten i każde ciało inaczej reaguje na te manipulacje. I najważniejsze jest po prostu uczyć się o swojego ciała, jego poznawać, zrozumieć i tak dalej, tak, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób ty czujesz tą manipulację. Żeby oczywiście najpierw poczuć tą manipulację, to trzeba być w zgodzie też ze swoim ciałem. Nie zapominajmy też o tym, bo to jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli my myślimy tylko głową, ale ciałem my się nie posługujemy, to w jaki sposób my możemy poczuć, zrozumieć, co się dzieje z nami? Jeżeli my jesteśmy tylko w jednym miejscu, a nie w dwóch miejscach, to my jakby nie możemy dalej rozwinąć się, tak? My nie będziemy rozumieć, co i jak jest. Może my trochę zrozumiemy logicznie, aha, teraz mną manipulują. Ale następnym razem, kiedy my nawet nie będziemy mogli to poczuć, tak, zrozumieć logicznie, że nami manipulują, to nasze ciało nam też tego nie pokaże. Bo przeważnie manipulacja polega na tym, że ty nie zrozumiesz tej manipulacji. Ta manipulacja będzie w taki sposób zrobiona, że ty poczujesz się albo poczucie winy, albo poczujesz jakieś nieprzyjemne uczucia, tak, tam smutek, żal, czy coś jeszcze. I to wszystko jest właśnie manipulacja. Nawet ta osoba, która stoi i żebra, Wam powiem szczerze, też wykorzystuje manipulację. Pokazuje po prostu, że o, zobaczcie, nie mam pieniędzy na swoje dziecko i tak dalej. Z jednej strony można powiedzieć, Ewelina, przecież ona nie ma pieniędzy, to nie ma na przykład gdzie pracy iść i nie wie, jak zarobić. Ale z drugiej strony ja Wam powiem, jeżeli dla niego powiedzieć, słuchaj, jest taka i taka praca, idź teraz do tej pracy i tam, gdzie wszystko załatwią. Ale ta osoba nie będzie chciała tam iść, jej jest łatwiej pójść żebrać. Pójść żebrać, kiedy jest na przykład minus 20 na podwórku i tak dalej. Bo tutaj niepotrzebne jakieś takie, wiecie, dodatkowe fizycznej jakiejś takiej pracy. I po drugie, to wiadomo, jak działa na nas ludzie manipulacyjnie. My czujemy się lepsi od nich i dlatego musimy dać pieniążka tego, prawda? Żeby nie być na jego miejscu. To jest taka, wiecie, najbardziej powszechna, najbardziej mocna manipulacja, więc zastanówcie się nad tym. Oczywiście czasami bywa tak, że naprawdę widzisz, że osoba żebra i naprawdę potrzebuje tych pieniędzy, to wtedy okej, można na przykład tam, nie wiem, coś kupić do jedzenia i tak dalej. Ale kiedy ta osoba wybiera w sklepie Nutellę, kiedy jej chcesz kupić, nie wiem, jakieś tam do jedzenia, tam, nie wiem, jakąś kaszę gryczaną, czy na przykład jakieś tam normalne jedzenie do zjedzenia, a ona wybiera Nutellę albo najdroższe produkty, no to przepraszam, to chyba ktoś nie żebra. Sami zastanówcie się i pomyślcie, tak, na co te pieniądze pójdą. Czy oni naprawdę pójdą na właśnie tego dziecka, tak, może tam na ubranie, czy coś jeszcze, czy nawet już nie mówię o alkoholu tak naprawdę. Dobrze, tutaj taka temat, wiecie, bardzo skomplikowany. Oczywiście może być tak, że nawet bardzo dużo hejtu pójdzie w tym temacie, ale ja Wam powiem tak, to jest ważne i osoba, która rozumie, że to jest ważne, ona to zrozumie. I tutaj jedynie zależy wszystko od Was.
Tak Wam powiem szczerze. Oczywiście jak rozpoznawać manipulację, to po prostu ważne jest analizować w swoim mózgu, tak? Po prostu rozumieć, aha, on zrobił taki krok, ja zrobiłam taki krok, później on powiedział mi to, później on powiedział mi to, tak? To jest jakby na przykład w pracy można tak analizować, czy to była właśnie jakaś manipulacja, czy nie. Żeby, wiecie, później nie doprowadzać do takich sytuacji, że jest mobbing na przykład w pracy, tak? Albo jakiś gaslighting. Bo to jakby też jest od części jakaś forma manipulacji, tak? No bo bardzo różnie wszędzie może być ta manipulacja. Nawet jeżeli ktoś na przykład z nami nie rozmawia, to też jest manipulacja. Więc ogólnie w wszystkich tych aspektach z manipulacją związanych, to my musimy rozumieć, tutaj jest manipulacja i kropka. Jeżeli my podejrzewamy, że to jest manipulacja, ale nie jesteśmy pewni w 100%, to powiem Ci tak, prawdopodobnie to jest manipulacja. Ewentualnie ta osoba nie rozumie, że tobą manipuluje, ponieważ i tak całe i wszystkie odpowiedzi na każde pytanie nam daje ciało tak naprawdę. Jeżeli nam ktoś podpowiada, słuchaj, on tobą manipuluje, tak, jakiś nasz głos wewnętrzny, no to najczęściej tak i bywa. I my musimy wierzyć swojemu głosu wewnętrznemu, naszemu, wiecie, jak ja mówię, aniołowi stróżu, który jest w nas we środku, który nas wspiera i nam pokazuje drogę. W jaki sposób możemy ochronić się przed tą manipulacją, tak? Jak możemy postawić te granice przed tą osobą? Więc po pierwsze oczywiście to trzeba wiedzieć, że to na pewno jest manipulacja. Oczywiście drugim, to ja by nie powiedziałam od razu, że trzeba powiedzieć dla tej osoby, słuchaj, teraz mną manipulujesz. Ale po prostu wyprowadzić tą osobę na czystą jakby łąkę, tak? Na czyste, nie wiem jak to się nazywa, po prostu wyprowadzić go na brzeg, tak? Na czysty brzeg, powiedzmy. I na przykład jego zapytać, tak? Na przykład on ci powiedział, że jeżeli ty tego nie zrobisz, tak? Jeżeli ty nie znajdziesz pracy, to ja z tobą zerwię. I tutaj trzeba rozumieć, że tutaj jest czysta manipulacja. Dlaczego ty myślisz, że ja po pierwsze nie znajdę pracy? Dlaczego ty nie wierzysz we mnie? Dlaczego ty chcesz zerwać ze mną tylko dlatego, że ja nie będę miała pracy? Bo tutaj, wiecie, albo osoba ma niską wartość siebie, tak? I dlatego on właśnie tak mówi, albo tutaj są jakieś blokady już wewnątrz tej osoby, która tak właśnie reaguje, tak właśnie mówi. Ale trzeba po prostu jego zapytać, tak wiecie, spokojnie, bo ludzie, którzy nami manipulują, oni najbardziej nie lubią spokoju. Kiedy my nie odczuwamy emocji tych, które oni chcą na nas wywrzeć. I kiedy my spokojnie rozumiemy, tak, to jest manipulacja, okej, ja się nie poddam na to, tak, trzeba sobie jakby powiedzieć we środku, że nie, mną nie wolno manipulować i ja po prostu wyprowadzę na czystą wodę. O, na czystą wodę właśnie to się mówi. Oczywiście są jeszcze na przykład inne manipulacje, tak, kiedy na przykład jest kłótnia i twój partner przestaje z tobą rozmawiać.
I jakby milczy cały czas, nie chce być z tobą i po prostu nie ma żadnej odpowiedzi. To na taką manipulację należy powiedzieć: słuchaj, ja rozumiem, że teraz jest ci ciężko, że nie możesz teraz ani wypowiedzieć żadnego słowa, ani powiedzieć dla mnie nic, tak? Ale dawaj zrobimy tak, kiedy ty się uspokoisz, to wtedy przyjdziesz do mnie i my porozmawiamy na ten temat. Porozmawiamy na ten temat, tak, jak dla ciebie byłoby najlepiej, jak dla mnie było najlepiej i dojdziemy do wspólnego wniosku, jakiegoś kompromisu. Ponieważ tutaj jest najważniejsze, że my musimy poczuć się wspólnie dobrze, i ja, i ty. I to jest na przykład mój cel, tak, jeśli tak to powiedzieć, że ja chcę, żebyś i ty dobrze się czułaś, albo czułbyś się. I ja chcę, żebym ja dobrze się czuła lub czułbym się. Albo jeszcze taka manipulacja, która bardzo lubi mój ojciec oczywiście, bo on na przykład bardzo często mówi: a po co ty to robisz? A po co ty właśnie to zrobiłeś? A po co ci to było potrzebne? To ja wtedy zawsze odpowiadam dla niego na to, a po co tobie znać odpowiedź na to pytanie? A po co tobie znać odpowiedź? Jeżeli to moje życie i ja sama wybieram, co ja chcę zrobić, tak? Oczywiście to są tak jakby podstawowe rzeczy, na przykład, a po co ty kupiłaś sobie gazowaną wodę? A po co ty schodziłaś do restauracji z swoją koleżanką? I od razu tak zastanawiasz się i myślisz. I wiecie, tak można w tym momencie zastanowić się i pomyśleć, a naprawdę po co ja z tą się spotkałam? Lepiej ja by posiedziała w domu, nie wiem, nic by nie zrobiłabym, tak? No po co mnie w ogóle rozwijać się? A ja poszłam z dziewczyną, się spotkałam, z swoją koleżanką. Ja napełniłam się kobiecą energią. Ja zrozumiałam, czego ja chcę. Ja napełniłam się tą energią do działania na następne dni. I to jest ten sens. My sami musimy oczywiście odpowiedzieć sobie na pytanie, czy naprawdę był sens na przykład, nie wiem, zjeść jakaś tam może burger, czy coś niezdrowego, tak? Czy coś innego. Ale kiedy my rozumiemy, że ktoś to mówi jakby w sposób manipulacyjny, to właśnie trzeba odpowiedzieć, a po co tobie wiedzieć to? Ja sama wybieram, co ja muszę zrobić. Oczywiście, jeżeli na przykład to małe dzieci, tak, do 18 lat, no to oni jakby, no takiego nie za bardzo muszą odpowiedzieć, wiecie, takie trochę to jest takie nachalne z jednej strony. Ale ja bym radziła dla takich mniejszych dzieci powiedzieć tak, słuchaj tatuś, albo tam wiecie, do mamy, mamo, słuchaj tatuś, słuchaj mamusiu. Ja tak tego chciałam. Ja myślałam, że to będzie jakby najlepsze dla mnie. I dlatego właśnie tak wybrałam, to zrobiłam. Tutaj można z jednej strony powiedzieć, że to też jest manipulacja, ale z drugiej strony to jest odpowiadanie na manipulację. I tutaj tylko mówię, jeżeli to naprawdę była manipulacja, bo niektóre czasami jest coś takiego, że ktoś pyta u nas to i bardzo chce na przykład, żeby nam pomóc i to trzeba bardzo odczuwać w naszym ciele. Ja nie mogłam powiedzieć o wszystkich takich, wiecie, sytuacjach, bo różne sytuacje są inne, tak? To jest ważne każdą sytuację analizować oddzielnie, bo nie może być tak, że jest jedna sytuacja i dla wszystkich podejdzie, tak? Nie ma tak, że jeden klucz podchodzi do wszystkich zamków, tak powiedzmy. Tak jak każda osoba jest inna, tak samo każde sytuacje w naszym życiu są inne. I to należy pamiętać To jest bardzo ważne i samemu rozumieć, tak? Bo kiedy my jesteśmy w kontakcie ze sobą, jak już mówiłam, to wtedy my wiemy, czy to była manipulacja, czy to było konstruktywne jakieś pytanie, czy to była jakaś konstruktywna odpowiedź, krytyka i tak dalej. Tylko my jedyni, tak, możemy dowiedzieć się, co ta osoba właśnie miała na myśli. A jeśli na przykład nie i nie wiemy na przykład, jak to się dowiedzieć, to oczywiście są specjaliści, możesz też przyjść na moją konsultację online lub do kogoś innego oczywiście, żeby z tym problemem, jeżeli to cały czas się powtarza i Ciebie to męczy, bo to oczywiście manipulacja zabiera od nas energię. Ogólnie manipulator, on jakby w ten moment, kiedy on manipuluje, on bierze od nas energię i ważne jest również postawić te granice między mną a tym manipulatorem i nie iść w kierunku do niego, nie dawać mu tą energię. A my najczęściej zaczynamy wstydzić się, czuć te wszystkie jakieś takie emocje i zaczynamy robić tak, ja nie wiem, po co tam poszłam, drugi raz nie pójdę, przepraszam tatusiu, wiesz, ale nawet jeżeli to był nawet partner, tak, bo to bardzo często też z partnerem bywa, to po prostu my to moje życie. Ty nie masz prawa mówić mi coś, co ja muszę robić w swoim życiu. Ty żyjesz swoim życiem, ja żyję swoim życiem, wszystko. Oczywiście my budujemy swoje własne życie, tak? Wspólne życie, przepraszam, ale to nie jest tak, że ja coś ci zabraniam i coś ty mi musisz zabranić, tak? Albo jakoś mówić, że coś ja źle zrobiłam. Nie, my ustawiamy jakieś normy w związku, tak? Na przykład jesteśmy tylko razem, nie chodzimy na randki z innymi ludźmi, nie całujemy się tam z innymi ludźmi i tak dalej, tak? Że my żyjemy razem, są takie i takie granice. Ale na przykład kiedy ja wybieram swoich znajomych, to ty nie masz prawa na mnie mówić, że coś tam źle. I tutaj tak, można tak powiedzieć, ale cały czas pamiętajcie, że może być coś konstruktywnego, tak? Że ja na przykład myślę, że Marzena na ciebie źle wpływa. I ty zaczynasz się zastanawiać, może naprawdę ona na ciebie źle wpływa, tak? Może ty po spotkaniu z Marzeną czujesz się źle, a na przykład z Basią, kiedy się spotkasz, to czujesz się lepiej. I tutaj my musimy sami to rozumieć, sami podnosić decyzję i sami wszystko iść w tym kierunku. Różnych sytuacji jest bardzo dużo, każda osoba jest indywidualna i trzeba po prostu wiedzieć, gdzie jest ten moment, gdzie jest właśnie to, a gdzie jest to i jak zareagować w manipulacji na przykład, a jak zareagować w konstruktywnym zdaniu, wyrażeniu i tak dalej. Dlatego tutaj jest bardzo ważna praca nad sobą, praca nad swoimi uczuciami, nad swoimi reakcjami, nad swoimi myślami, tak? Nad swoimi też blokadami, które są w naszej głowie, tak? Już nie mówiąc o cudzej energii i coś na przykład z poprzedniego wcielenia, nieprzepracowane lekcje. Więc kiedy my jakby sami siebie rozumiemy, dbamy o siebie, pracujemy też nad sobą, to nam jest po prostu łatwiej budować nasze wspólne życie, tak? Nasze kolejne życie, tak? Mam na myśli naszą drogę po prostu do, nie wiem, następne lata i tak dalej, tak? Bo my wiemy, czego my chcemy, my wiemy, co dla nas jest najlepsze i my wiemy, kto jak na nas reaguje. I najważniejsze zawsze, właśnie zawsze pamiętaj, że tylko ty ze sobą będziesz do końca swojego życia. Ty musisz nauczyć się żyć najpierw samą sobą.
Albo sam z sobą, tak? Dużo też mężczyzn mnie ogląda i dlatego będę czasami mówić to i tak, i tak. I po prostu pamiętajcie, że szczęście zależy tylko i wyłącznie od nas, tak? Moje szczęście zależy ode mnie, Twoje szczęście zależy od Ciebie. Na przykład N osoby należy do N osoby, tak? I tak dalej. Nie zrobi mnie szczęśliwy jakaś inna osoba, nie zrobi mnie szczęśliwi rodzice, nie zrobi mnie szczęśliwi moja siostra, nie zrobi mnie szczęśliwy mój partner. Nikt mnie nie zrobi szczęśliwy, jeśli ja sama sobie nie pozwolę być szczęśliwą. Dziękuję Ci bardzo, że poglądałaś to wideo do końca. Jeśli spodobało Ci się oczywiście to wideo, to klikaj lajka, będzie mi bardzo przyjemnie, a także subskrybuj mój kanał na YouTubie, żeby nie ominęło Cię żadne wideo nowe o szczęśliwym życiu, a także o psychologii. A ja już się będę z Tobą żegnać do następnych wideo. Pa, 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 pa.